Dzień dobry, jestem Biskup. Tak, siemanko. Będziemy grać w parkoura. No. Na początku muszę zrobić tuty.
No bo to był reset i on ma.
No. Dobra, tuty robimy. Raz, dwa, trzy.
O lol, ale lamie.
A ja lamię na tutach.
A ja jestem na parkurze, wiesz jakim?
Ja lamię na tucie pierwszym.
Tutaj coś.
Żal. Ej, żal. Lamię, lamię. Dobra, chcecie oglądać? Albo wiecie co, ja zrobię pauzę i zacznę znowu nagrywać. To znaczy po pauzie, no, jak przejdę te tuty, bo to trochę długo mi zajmie, jest pół godziny. No, zrobiłem tuty, to jest Ace 1, no i zaczynamy go.
Easy, a nie ej.
Easy, no, mniejsza z tym.
Ej, wiesz co to jest ace?
Nie.
Oko.
<laughs> No.
Ja tutaj zaraz wracam.
A! Wpadłem do wody na ostatnim klocku. La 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 o la la la. A do czego służy to? Teleport na event, wow. Teleport na parkour, wow. Pewnie dostępny tylko dla VIP-ów, wow. Ej, ty, dobre. Okej. Okay. I to jest tak. Jej. O, ktoś mi napisał. Trudno. Będziemy go robić jeszcze i raz. O nie. To jest Ace Easy 2. Ha. Przeskoczyłem ten klocek. Jestem hardcorem. Jestem no life'em. No kurde. Jest tak no life'ie, że nie wiem. Po prostu jestem koksem. Ale koks ze mnie naprawdę jak z orła kamień. O, o. Yeah! Na Ace poproszę. Na Ace 3. Nie, to jest Ace 16. Czy teleportuję na obojętnie jaki? To nie wiem, czy jaki to był Ace. Także gram, bo gram. Dobra. Ten. Nie. No to o czym wam można opowiedzieć? To będzie mój drugi odcinek. No.
I proszę o nie osądzanie mnie za złą jakość nagrywania, czy wam się nie podoba. Jak się wam nie podoba, no to po prostu nie subskrybujcie, nie łapkujcie, tylko łapka w dół. I nie proszę i nie chcę negatywnych komentarzy, bo to mnie obraża, także no. I tak. Kurde. Kurde w mordę. No kurde. Który raz robię już ten parkour? Z 50. No co tam? Pogram co na cheatach. Cheat number 1. Chła, chła. Chła, chła, chła. Kurde. Ej, skąd ja się tu wziąłem? Dziwne. Ja to dobrze robię? No, dobrze to robię. Co? To jest parkour. Czekaj, nie doczytałem. 17. Aaaa! Dobra, dobra. O, no nie, spadłem. Z żal. Mhm. Dobra, kurde, nie umiem drugiego klocka, jaki lamer ze mnie. Okej. Będę lamił. Lama, ze mnie lama. Dun, dun, dun. Lama. Jestem lama. Lama biskup. Sorry, że w niku mam nazwę taką, jaką mam, ale niestety musiałem, bo inna żadna mi nie wchodziła. Żal, jaki lamer ze mnie. Zlamowałem. No, zrobię tego parkura i skończymy, bo wiecie, czas mija. No. No to narka. Żegnajcie. Pa.